53.
No ale później partia komunistyczna zabiła samego Berię.
This was done by Khrushchev and group of his friends.
Grupa Chruszczowa i jego przyjaciół to zrobiła.
For the first time, the director of chairman of the KGB came to power as a head of the state was Mr. Andropov.
Kiedy pierwszy raz szef KGB został głową państwa, to był pan Andropow.
He was the first chairman of KGB who became general secretary of the Communist Party.
On był pierwszym szefem KGB, który stał się sekretarzem generalnym Partii Komunistycznej Związku Radzieckiego.
The second time, the former director of KGB, of FSB, became the head of the state is, of course, case of Mr. Putin.
Następny przypadek, kiedy to się stało, to jest przypadek pana Putina.
What I'm saying is that in 2000, finally, KGB managed to fulfill their historic mission. They came to power and had no political control from the Communist Party, which was destroyed in 91.
A to oznacza, że w roku 2000 KGB dokonało historycznego wyczynu. Zdobyła władzę nad państwem.
So that's what we have today. Today we have, for the first time in history, a system which is very new, when the secret police controls the major state in Europe. This never happened before.
Mamy więc w tej chwili sytuację, jaka nigdy wcześniej w Europie się nie wydarzyła, kiedy tajna policja, służby specjalne kontrolują i stoją na czele samego państwa.
And that, of course, this is very dangerous because, again, those people are trained to kill.
A to jest oczywiście niebezpieczne, bo ci ludzie są wyszkoleni w zabijaniu. Professor Felsztyński, my final question, and I'm giving voice to the people, about this final idea that you talked about. You wrote about three people that were chosen by KGB to become the head of, or become the head of state, of Russian state. What was the mechanism of this so-called election or selection? Profesor Felsztyński w książce podaje nazwiska trzech osób, które wybrane były przez KGB, FSB do tego, aby pełnić funkcję prezydenta Rosji. Jaki był mechanizm dokonania tego wyboru?
Well, again, in August of 91, the collapse of the Soviet Union happened so quickly and painlessly because KGB actually did not defend communists, and they were indeed interested in this collapse because they realized that they will use this opportunity to their advantage. They will not have control of the Communist Party anymore.
W 1991 roku upadek Związku Sowieckiego poszedł tak łatwo, bo KGB w istocie się nie broniło swoich wpływów i nie mogło tego procesu Zatrzymać.
And the KGB actually was the only Soviet structure which survived the collapse of the Soviet Union.
Choć KGB było jedyną sowiecką strukturą, która przeszła i przeżyła upadek Związku Radzieckiego.
In 96, 5 years later, there was the first attempt by KGB to take political control over Russia.
W 1996 roku nastąpiła pierwsza próba przejęcia kontroli nad Rosją przez KGB.
This was organized by General Alexander Korzhakov, who was in charge of the Secret Service of Boris Yeltsin.
Próbował to zrobić Aleksandr Korżakow, szef ochrony Secret Service, ochrony prezydenta Jelcyna.
In 94-95, they organized, the Russian FSB organized the first Chechen War.
W 1994 i 5 FSB zorganizowało pierwszą wojnę czeczeńską.
In March of 96, they basically told Yeltsin that he has to postpone or cancel elections
W 1996 roku powiedzieli Jelcynowi, że musi odwołać albo odłożyć wybory,
because he has no chance to win anyway.
bo nie ma szans na zwycięstwo, tak czy tak.
And Yeltsin signed a decree postponing elections due to the war in Chechnya.
No i Jelcyn podpisał taki dokument o wstrzymaniu wyborów ze względu na wojnę w Czeczenii.
The plan was that Yeltsin would postpone elections, then something would happen to him. He probably would resign, or maybe, who knows, even die, because he was an old and drinking man.
Plan był taki, że po tej decyzji Jelcynowi coś się stanie, albo zrezygnuje, no albo umrze, bo był starym i pijącym człowiekiem.
His vice premier, Oleg Soskovets, who was actually a close associate of Korzhakov, would become acting president.
Soskowiec stanie się prezydentem, przyjaciel Korżakowa.
Then the new elections would be organized, and Soskovets would become acting president, and Korzhakov would rule the country.
No i wybory się odbędą, Soskowiec zostanie prezydentem, a Korżakow będzie rządził państwem.
This did not happen because Russian oligarchs found out about this decree.
To się nie zdarzyło, ponieważ rosyjscy oligarchowie dowiedzieli się o tym dekrecie.
They knew that Korzhakov is going to take all <laughs> the money and all the businesses.
Oni wiedzieli, że Korżakow zabierze ich wszystkie pieniądze i wszystkie ich interesy.
They approached Yeltsin, explained to him what was happening. Yeltsin fired Korzhakov and won elections in 96.
Oligarchowie skomunikowali się, dotarli do Jelcyna, wytłumaczyli Jelcynowi, co się dzieje. Jelcyn zwolnił Korżakowa i wygrał wybory.
This was probably the only positive thing oligarchs ever done in Russia for Russia.
I to była prawdopodobnie jedyna rzecz, jaką grupa oligarchów zrobiła kiedykolwiek, cokolwiek pozytywnego dla Rosji.
But then in 2000, when the new elections took place in 4 years, the history actually kind of repeated itself.
Ale w 2000 roku historia się powtórzyła.
In 99, again, the FSB organized the second Chechen War.
Druga wojna czeczeńska zorganizowana została w 1999 roku.
But by that time, they knew that they have to change strategy.
Ale wtedy już wiedzieli, że muszą zmienić strategię.
That these are going to be elections and people are going to compete.
Bo będą wybory i ludzie będą rywalizować.
So they created a system when all candidates were from KGB.
No więc zorganizowali system, w którym wszyscy kandydaci byli z KGB.
And Yeltsin actually had a choice whom to make his successor.
A Jelcyn dostał wybór, którego z kandydatów KGB wybrać.
He was given three people.
Zaproponowano mu trzech ludzi.
One was Yevgeny Primakov, the former director of SVR, Foreign Intelligence Service.
Jewgenij Primakow, były szef służby wywiadu zagranicznego i były szef służb, był pierwszym kandydatem.
The second person was the former director of the FSK, which is another name for the FSB.
Drugim był były szef FSB.
And the third person, of course, was former director of the FSB, Putin.
No a trzecim był również były dyrektor FSB Putin.
My point is that we are talking about a president which was actually, introduced to this position by the FSB.
O czym mówię? Mówię o tym, że prezydent stał się człowiekiem, władcą wybranym na wcześniejszym etapie przez FSB.
Putin just happened to be the luckiest one, I guess,
Putin po prostu miał najwięcej szczęścia z tej trójki.
because Yeltsin did not like Primakov, and Yeltsin did not like the second candidate whom he think he is too weak,
Jelcyn nie lubił Primakowa. Uważał, że drugi kandydat jest zbyt słaby.
and he stopped his choice with Putin.
No więc zatrzymał swój wybór, dokonał swojego wyboru na Putinie.
So that's how at the end, we ended with Putin.
No i tak cały świat uzyskaliśmy Władimira Putina. Szanowni Państwo, gość jest do Państwa dyspozycji. Pani Sabina Treffler będzie podchodzić do osób, które się zgłaszają do głosu. Bardzo proszę o zadawanie pytań w języku polskim. Będziemy je tłumaczyć. Tutaj z lewej strony jest, widzę, pierwsze pytanie, tam drugie.
Na wstępie chciałem powiedzieć, że ja i wielu moich kolegów podziwiamy Pana odwagę do mówienia publicznie tego, co Pan mówi po tym, co się wydarzyło z Aleksandrem Litwinienką.
We admire your courage because of what happened to Alexander Litvinenko and that You talk about it loudly.
A co do konkretnych pytań, to dużo pan mówił o tym, że jedynym wyjściem z tego konfliktu na stałe jest upadek tego systemu i de facto upadek Rosji. Jak Zachód może przyspieszyć ten proces i jak możemy zmienić nastawienie Rosjan do ich świadomość w związku z tym, że na tą chwilę większość Rosjan popiera jednak tę politykę. I moje drugie pytanie.
Może pierwsze najpierw, dobra? The first question, you said that the only way that we could have the peace in the world is the fall of Russia. The fall of Russia means fall of Vladimir Putin. What the Western world could do to help this fall?